Siemanko, witamy was na teście energetyków. W dzisiejszym odcinku niszczymy wizerunek Asi.
<laughs>
<laughs> Jesteś gotowa?
Jestem gotowa, ale nie niszczymy wizerunku. To jest, wiadomo, że to jest złe, tak?
Pogadamy za godzinę. Nawet nie chodzi o to, co testujemy.
Od razu tutaj walę statement, że nie pijcie tego.
Pamiętajcie, kochani, żebyście nie spożywali napojów energetycznych, ponieważ są dla was niezdrowe i nie bez powodu zostało wprowadzone ograniczenie wiekowe przy ich zakupie. Kupujcie mądrze.
Przejdźmy do testu. Oczywiście zrobimy go na ślepo, więc nie będziemy wiedzieli, jakiego energetyka y, pijemy. Dobra, zaczynamy. Pierwszy energetyk.
Zamykam oczy. Wszyscy tańczą, gdy to leci o północy.
Tańczą, gdy to leci nocy.
Obce twarze podświetlają telefony. Mam dziwne przeczucie, że masz usta blisko mojego polika.
Nie, no co ty. Raczej nie jest to Red Bull.
Ten taki smak typowego energola momentalnie przemija mu.
Tak!
No.
Momentalnie mu przemija.
I zaczyna się taki dziwny skarpet takich brudnych. No nie czuję.
Ej, kogo ty zaprosiłeś?
Co jest?
To ona nam psuje wizerunek!
No jest taki posmak.
A może to te kubki?
O może no.
Może, a skąd je wyciągnąłeś? Ale nie.
Szafy.
<laughs> Mogę komuś odlać?
To nie będzie ten twój burn? Nie! Ej, złapałem wszystko, nawet kropla nie spadła!
Nie.
Albo ten shit taki w butelce.
Ej, ostatni raz piłem energetyka, stary, miesiąc temu na zasadzie jakiegoś takiego łyczka od kogoś, ale generalnie tak, żeby świadomie kupić puchę, to nie pamiętam, kiedy ostatni piłem, więc nie mam bladego pojęcia, który to może być i jak smakują.
Tak, to ja myślę.
Co sądzimy o tym?
No ja bym dał, ale ja bym dał taką piąteczkę.
Takie słabe, no. Tanie. Pięć, pięć, tak.
Średniak.
Dla mnie to nie jest średnio, dla mnie jest trochę poniżej, dla czwóreczka, no.
Cztery?
Okay. No i co, jaki to jest energetyk?
Niedobry.
Ale jaki?
Suzuki?
Będzie ciężko, widzowie.
Yy, ty mówisz, że butelka.
Tak.
No ja też, dobra, przejdźmy dalej. Ej, on nawet nic nie wypił prawie i że ten...
Przecież to jest niezdrowe! Ja nie będę pić takich rzeczy.
No to co udaje, że masz placebo, jak nawet nic nie wypiłeś?
No.
Mi nalał więcej.
Jezu.
Dotyk twoich ust działa jak Prozac. Ej, nie otwierajmy. Sniff test najpierw, sniff test.
O, zajebiste, naprawdę, ale żeś ty masz łeb.
Pachnie jak energotyk.
Red Bull?
Nie, nie wiem.
Ale dziwne.
Ej, to jest zero dzik! To ma posmak
To jest zero.
Nie, to nie jest zero, to nie jest zero, to nie jest, to ja piłem dużo dzików, to na bank nie jest dzik i dzik nie jest taki słodki chyba.
słodzika! Przysięgam!
Ej, ale to jest takie skondensowane.
No.
Wiecie, yy, czym się odróżnia zero? Że jak zrobicie tak, to czuć takie dziwne coś.
O kurde.
Nie, to jednak jest butelka.
Nie, no co ty?
No to nie może być wszystko butelką.
Ale jak powiem we wszystko butelka, to jedno trafię na bank.
Nie.
Dla mnie to jest Monster.
Dla mnie też to jest Monster.
No ja daję burn.
I dla mnie to jest pięć.
Ja daję trzy.
Ja wciąż daję pięć, dlatego że jest jakby bardziej smakowy, ale strasznie słodki i bym tego nie wypiła.
Ja jestem fanem napojów, które mają na przykład i trochę kofeiny w sobie, ale nie są energalami. Matcha, kawa, herbata.
Na razie gorsze od poprzedniego wychodzi i lecimy dalej.
Tu jest taki punkt spustowy.
Oła! Ała! Co ty mi robisz, wiedźmo?
<laughs> Patrz, pokaż.
Kurde, weź. Patrz, kurwa, ale to
Nie chcę.
No dawaj, Boże.
boli.
Aaaa! Czemu tak robisz?
No bo to jest nerw taki, który odpowiada za bóle głowy i właśnie tutaj za spięcia.
Wiedźma! Nie pokaż.
Ała, już mnie boli.
A, a mi przestanie boleć, jak naciśniesz?
Nie wiem.
O, ała, ała, kur... Ała!
Mamy kolejne.
No to wygląda jak energetyk.
Aha, już.
O kurde, ale ma
What?
Strasznie, strasznie
osad.
Co to jest?
śmierdzi.
Ej, jakaś guma balonowa trochę, co nie?
To jest butelka. No dobra, to nie jest Red Bull ani Monster na bank.
Troszeczkę smakuje, jakby było poperfumowane czymś. Strasznie chemiczne, to już jest po prostu taki poziom wysoki.
Tu w smaku czuć skład.
Ja nie znam tych energetyków. Może Tiger?
Nie, nie, wątpię.
Nie, to ja myślę, że to jednak może być Monster.
Tiger to może...
Nie, no to nie, no co ty gadasz?
Nie, w ogóle, totalnie nie.
Monster jest premium!
To będzie ten level up twój.
Nie, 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 nie.
O, to będzie level up!
Nie, dla mnie to jest butelka ogólnie.
Nie. Daliśmy na pierwsze butelka.
Nie, ja dałem Suzuki na pierwsze.
A ty jak ty... Aha.
A nie myślicie, że to jest to Energy Drink Classic?
Ja uważam, że to jest yy, butla.
To ja mówię, że to jest ten Energy Drink Classic. Nie, dał z dwa.
Ja nie.
Ja dam jeden, bo zero nie ma.
No to ja też dam jeden, jak nie ma.
Proszę nic nie zmienia.
Niech radio dla nas gra, zabiorę cię gdzie chcesz, przed siebie jedź po co.
Po co dobra?
Wiem, że to lubisz! Dobra, Red Bull, czuję Red Bulla.
Ale to mam intensywny kolor, mam wrażenie.
A ty się napijesz?
Boję się.
Czekasz na zaproszenie?
Dla mnie to jest Level Up albo Tiger. Jest mało intensywne w smaku.
To jest gorzkie.
No mówię, że to nie jest dzik?
Nie, bo on będzie napełniony słodzikiem całym i dla mnie to jest Kong.
Ja? Dlaczego?
Mam dość. Ej, połowę tych energetyków nie piłem, co ja mam zgadywać?
Chyba zaczyna działać.
No co ty gadasz, że ci się tak łapy trzęsą? What the fuck?
Daj jej coś do jedzenia.
No ja daję trzy na dziesięć.
Nieładnie.
No co ty?
Pachnie bardzo ładnie.
Nie smakuje mi.
Przecież to jest...
Nie, przesadzasz trochę.
Dla mnie to jest szóstka.
Nie, no ty też przesadzasz w drugą stronę.
Aha, czyli ty masz rację oczywiście.
Ale to jest najlepsze dotychczas moim zdaniem.
Co ty gadasz?
Co ty gadasz?
Inaczej.
Bo jesteś stronnicza, bo to jest
Nienachalne. Nienachalne.
O, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
level up.
Nienachalny jest.
Czyli kobiety lubią Nienachalnych.
Nienachalnych.
Noted. trzy na dziesięć, sześć na dziesięć, a ty?
trzy na dziesięć.
Wow, ja dałem za dużo. Dla mnie to jest level up.
Nie, dla mnie to jest Kongo.
T V na mieście dym! Uh, uh.
<laughs>
A dla ciebie też level up?
Tak.
Dobra, lecimy dalej.
I to nie był dzik, mimo że powiedziałeś tak na początku.
No nie był to dzik na pewno.
Dzik jest dziki.
Dzik jest zły.
Dzik jest zły. Dzik ma bardzo
Dzik ma bardzo...
Ostre kły.
ostre kły.
Dobra.
To, to znowu ładnie pachnie.
Nie.
Ale to wali cytryną.
Ej, to może być dobre. Zauważyliście, że wypiliśmy już z pięć albo sześć i wszystkie są syfiaste?
No, ej, dobra, to jest Burn.
To nie jest Burn, ale to może być Burn.
Ja na żołądek boli.
<laughs> To nie jest Burn.
Dobra, ja daję Burn, ja daję
To
Ja też, no.
Burn.
nie jest Burn. To jest wygazowane.
Co dajesz?
Burn.
Dobra, cztery na dziesięć.
Dwa na dziesięć.
sześć na dziesięć.
dwanaście na trzydzieści, lećmy dalej.
To jest najlepsze, co wypiłem tutaj.
Co ty gadasz?
Tak, ja lubię bardzo cytrynę.
O!
W ogóle nie ma swęchu. Znaczy, i jest jakieś blade strasznie.
Ładnie pachnie.
I neonowe.
Kurwa, nie wiem już sam, co to jest. Ale dobre.
Mm.
Ty, dla mnie to jest spoko.
Aha, że to jest Monster. Możliwe, że to jest Monster.
Ale dziwny posmak.
To możliwe, że jest Monster i dlatego tak zareagowała.
Jest spoko.
No.
A dla was to nie jest zero?
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie było jeszcze zero?
<laughs>
Znaczy teoretycznie może być to dzik.
To jest dzik albo monster.
No.
Tak uważam.
Dla mnie to jest dzik.
Nie, to jest monster. Wiesz czemu? Bo monster...
Bo nie ma gdzie był?
Uważam... Uważam, że monster zawsze mi się kojarzył w smaku z żelkami trochę. I to mi się kojarzy z żelkami. Taki.
No dobra, no to ja ufam, że to Monster, chociaż już dawałam Monster.
Monster? Ja daję temu siedem.
Ja też temu daję siedem.
Wow.
Uważam, że to jest najlepsze, co wypiliśmy tutaj.
Smakowo dałabym tak pięć, sześć, sześć. Dobra.
I wszyscy uważamy, że to jest Monster?
No tak.
Tak. Pachnie jak Energol. I ma kolor jak Monster. Uważam, że to jest Monster.
Może to być Red Bull.
Serio?
No.
Kurde, może to być Red Bull.
A czemu masz zamknięte oczy?
Nie wiem.
<laughs> Nie, mi się wydaje, że Red Bull jest lepszy.
<laughs>
To jest coś, co jest dobre i nie jest takim typowym tanim energetykiem.
Nie, dla mnie to jest Black.
Red Bull.
Uważam, że jest to Black.
No, ja bym znowu chyba dał siódemkę.
Ja też siedem.
Mordzia?
Już mówiłem, że Black.
Ale ile punktów?
Siedem.
Mamy nowego rekordzistę.
Tak samo dobry jak ten poprzedni, tylko tamten był bardzo słodki, a ten jest taki właśnie wytrawny. On jest taki spoko jak taki nie...
Nienachalny.
O, ale to kobiety nie lubią.
O...
Właśnie nie, czy lubią.
Lubią.
Bo lubią bycie nachalnym?
Nie, no właśnie nie. I...
Ej, to jak to zbalansować?
No musi być taki troszkę tajemniczy.
Trochę dać, trochę zabrać. Czyli trzeba zostawić miejsce do popisów dla kobiety.
Tak, ale też bez przesady.
Jezus, no to jakieś granice dajmy.
Powiem ci tak, mordo, domyśl się.
O, to jest Red Bull.
Może być.
Tylko ja zawsze z puszki waliłem. To jest Red Bull na bank. Albo Tiger.
Trochę zwątpiłem.
Tiger dla mnie. Wszystko smakuje tak samo.
To
Ja myślę, że wam się wydaje przez kubek.
uważam, że jest to jeden z tych smaczniejszych.
Tak.
Mhm.
Ja uważam, nie wiem, czy nie uważam, że jest najlepszy.
Nie ma dziwnego posmaku.
No.
Skarpet takich.
Ja nawet nie mam w ogóle skarpet.
Ja na razie wszystkie, które mi najbardziej smakowały, walnąłem na siedem i wydaje mi się, że to znowu jest siedem.
O no.
Ja daję osiem.
No, siedem, siedem.
To jest nasz nowy lider, dwadzieścia dwa punkty, więc ja daję, że to jest Red Bull.
Ale on jest duży.
Co myślicie, że to jest Tiger?
Tak.
Tak.
Okej, no to lecimy dalej.
Dalej nie było dzika.
Albo był.
Właśnie.
Nie było. O, o, o. Uuu, ale to dziwnie pachnie.
A, już jemy?
O kurde. Ale to jest dziwne.
Uuu. Ej, wiecie jak co? Płyn do spryskiwaczy.
Ale...
Ej, bez kitu! Jak psikniesz na szybę, to czujesz zapach tego.
To czuć to. Jezu, płyn do spryskiwaczy.
Mm, ale dobre.
A to jest w ogóle jak energetyk w ogóle.
Nie?
No to jest Kong.
A Monster to nie jest?
Albo B-Power.
To będzie ta butelka za złotówkę. No to jest, ten jest, to jest ta butelka za złotówkę na sto procent.
Może być.
dwa na dziesięć.
Dwa na dziesięć.
To jest dobra ocena.
sześć i lecimy dalej. Nie wiem ile jeszcze. Ile zostało jeszcze?
Wszystkie.
To już jest ostatni?
Co? Nie! To gdzie był dzik?
Gdzie był Red Bull?
Red Bull. Przed nami najgorszy
Bo...
Nie!
energetyk. Ja mam nadzieję, że to nie będzie Monster Giga albo Red Bull. trzy, cztery.
Oż kurde.
No co ty gadasz?
Monster jest najgorszym energetykiem?
Co ty... Ale ja nie lubię oryginalnego Monstera, ja lubię te smakowe.
Ja mówiłam, ja mówiłam, że nie.
Jakbym napił się z tego, to bym wiedział, że to jest ten smak.
Mówiłam?
Te kubki strasznie nie kształcają smak. Ej, mi to smakuje teraz, jak piję z tego, ale lipa.
<laughs>
Nie.
Czas na kolejny energetyk.
To jest git, bo stosunek jest, on jest najtańsze.
Ja bym to zamienił już z bomby, wiecie o
No.
Ale to zobaczcie, jakie to jest dziwne.
co...
Najtańszy jest praktycznie najdroższym.
No ale jak się napijesz tego teraz, a pijesz to, no to ten jest o wiele teraz smaczniejszy.
Dla mnie styl nie.
Aha.
To jest ex aequo.
Po ile punktów?
Po dwanaście.
To, to już przeskok spory.
Cyk.
Czyli już zaczynają się takie średnie energetyki. No co ty pier...
Co ty gadasz?
To jest niemożliwe.
Dobra, ja muszę coś powiedzieć. Kurde, ale dziwny jest.
Może przez to, że wygazowany.
Ej, zgłupiałem w tym odcinku, ale to może dobrze, bo byłem zbyt mądry. Jestem ciekawy, na ile jakbyśmy pili ze szklanki, byłoby inny feeling.
Ale zupełnie inaczej smakują.
Mega dziwne, bo jak już bym miała wybrać energetyka, to wybrałabym właśnie Red Bulla, tak ogólnie.
No. No nie gadaj, że Kong jest nad Red Bullem!
No jest. Stary Burn, Black, wszystko jest nad Red Bullem.
Co tu się stało? Trzy, cztery. O.
O!
Burn. Ciekawe, poczekaj.
Aha, i co? Ja zgadłem! O!
Ale obrzydliwe.
<laughs>
Ale słodkie gówno.
A to jest ten.
Bardzo podobny jest do Monstera.
Nie. <laughs> Proszę nie.
Nie, jakim cudem to jest nad Red Bullem?
Bardzo podobne, tylko to jest jeszcze słodsze.
Trzy, cztery. O!
Kong!
Co to jest?
Ej, ale zauważcie, że tutaj Black i Dzik dominują. Nie, no to jest ogólnie grube. No dobra, nikt tego nie zgadł. I wchodzimy już do dwudziestki. Powiedzmy, że to są już dobre energetyki teraz dla nas.
Takie, że nam naprawdę smakowały.
No, trzy, cztery.
Dzik.
O!
Dzik.
Ej, może level up wygra i wtedy...
Nie gadaj tak.
O kur... No, dobry.
I zero cukru. A czujesz?
Nie.
Dzik wysoko, bardzo wysoko, szczególnie, że on ma zero kalorii, nie? Przejdźmy dalej.
Level up czy black?
To był duży.
Uwaga, trzy, cztery. Level up.
O, Black wygrał!
No i co? Mówiłam, że jest dobry level up.
Ale że Black wygrał?
Ciekawe. To jest ten, co mówiliśmy, że jest wytrawny. My go wzięliśmy za Red Bulla.
Bardzo są podobne do siebie.
Ale no...
Nic nie zgadłem, zajebiście mi poszło.
Ale to dobrze o tobie świadczy.
No bo nie piję takich rzeczy.
No.
I wy też nie powinniście.
Hej. No.
Dziękujemy za oglądanie i elo, elo, elo. Mam nadzieję, że następnym razem przetestujemy coś również głupiego. Możecie pisać propozycje.
Na przykład wszystkie smaki Monsterów z Action.
O, za trzydzieści koła lajków. Dziękujemy.